Zaraz już oddaję głos, ale skorzystam z swoich prawem zbójcerza nadanych uprawnień i zapytam, bo w Polsce rozgorzała jeszcze inna dyskusja, dyskusja na temat takiej medialnej lustracji osób, które występują publicznie. Chodzi mi o sędziego Tuleję. Tak? Czyli dowiedzieliśmy się, że rodzice sędziego Tulei pracowali w Urzędzie Bezpieczeństwa, chyba obydwoje. Podobnie zresztą jak rodzice małżonki prezydenta Rzeczpospolitej. I teraz rozgorzała dyskusja, mi nie chodzi bardzo już o sędziego Tuleję i nie chodzi mi aż tak bardzo o rodziców żony pierwszej damy, natomiast chodzi mi o to, czy w związku z tego rodzaju lustracją rodzinną, a wiemy, że na Zachodzie no, sprawdza się i wyborca ma prawo wiedzieć, kim byli rodzice i dziadkowie, to czy to nie jest stawianie takiej tezy, że komuniści jak gdyby zabezpieczyli się też przed utratą wpływów poprzez to, że właśnie w latach 80. i 89., 90. masa właśnie dzieci byłych ubeków, prokuratorów i tak dalej została wysłana na studia prawnicze. No nie tylko prawnicze, różne te, które są kluczowe. I czy to jest tego rodzaju problem, że mamy w Polsce pewnego rodzaju grupę rodzinnie związaną i która jest nadreprezentatywna w tych kluczowych miejscach dla państwa, czy też jest to po prostu no, przerzucanie się, kto był kim w przeszłości i że jest to typowa walka polityczna. Czy to jest duży problem, czy to jest problem tylko walki politycznej?
Może zacznę od pewnej anegdoty, jak na swoim profilu na Twitterze, czyli na takim rodzaju mojego krótkiego blogu ogłosiłem, że przyjeżdżam do Wielkiej Brytanii, to któryś z nowych emigrantów zapytał się, czy nas pan też będzie lustrował, na co ja mu odpowiedziałem, owszem, ujawnię, kim byli rodzice i dziadkowie księcia Harry'ego. Więc ja powiem tak, my mamy problem z tym, że ta sztafeta komunistycznych pokoleń trwa w polskim życiu publicznym. I o ile na przykład można, nie wiem, Janusz Onyszkiewicz może się chwalić swoimi koligacjami z rodziną marszałka, bo on jest przeżony, spowinowacony z Piłsudskimi, czy inni politycy obecni, politycy, dziennikarze, prawnicy obecni w życiu publicznym mogą się chwalić swoimi przodkami pod warunkiem właśnie, że nie byli to przodkowie komunistyczni, o tyle to jest sfera tabu. Ja swojego czasu zajmowałem się Ministerstwem Spraw Zagranicznych i też opublikowałem listę 222 osób, które przyznały się do współpracy z komunistycznymi służbami specjalnymi, a których większość wówczas jeszcze pracowała w polskiej dyplomacji. Ale jeżeli ja się przyglądam polskiej dyplomacji i temu, co się dzieje w gmachu przy ulicy Szucha, gdzie się mieści MSZ Polski, to tam właściwie jak się chodzi po korytarzu, to usłyszenie mamo, tato, ciocio, wujku to jest dość powszechne.
Zjawisko. Nie wiem, czy Państwo zdają sobie sprawę, że w MSZ pracuje już trzecie pokolenie rodziny Bieruta.
Wiemy, wiemy.
I tego typu związki rodzinne,
Ja ich znam nawet.
one są do dzisiaj, te więzi nie zostały przecięte.
Oczywiście.
I to nie tylko dotyczy MSZ-u, to dotyczy naprawdę bardzo, bardzo wielu sfer życia publicznego. I kiedy ja ujawniłem przeszłość rodziny sędziego Tuleya, no to spadł na mnie oczywiście grad obelg, że takich rzeczy się nie wolno robić, że to jest podłe, obrzydliwe. Padały bardzo, bardzo ostre słowa pod moim adresem, dlaczego pan to robi i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, że to się zaczęło z sędzią Tuleją w ten sposób, że ja spotkałem na korytarzu warszawskiego sądu w sądach na Lesznie w Warszawie sędziego, który mi powiedział, że odnosząc się do sprawy Tulei, rzucił pod moim adresem takie zdanie, że jakby on pochodził z rodziny resortowej, to by się troszeczkę ostrożniej o stalinizmie wypowiadał. Nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, co Tuleja powiedział. Otóż Tuleja powiedział w tym swoim uzasadnieniu, że SB w latach 80. i 70. nie stosowało takich metod, jak stosowało CBA i że te metody, jakie stosowała służba państwa niepodległego, można porównać z metodami stalinowskimi. Ja wobec czego zainteresowałem się w połączeniu z tą wiedzą, którą uzyskałem od sędziego, skąd takie myślenie u sędziego, który orzeka w łańcuchu z orłem w koronie, że on uważa, że CBA jest gorsze niż SB w latach 70. i 80. No, bo on de facto powiedział, że SB nie przesłuchiwało w nocy. No to ja mógłbym mu wskazać kilkadziesiąt osób, które w latach 70. czy 80. były przesłuchiwane przez SB w nocy. Mógłbym mu pokazać zdjęcia sinych pleców robotników z Radomia czy z Ursusa i się zapytać, czy to nie były jednak metody stalinowskie. Dla mnie był...
Ja byłam przesłuchiwana na Pałacu Mostowskim, ja pamiętam.
Tak, no, dokładnie tak. No, dokładnie tak było, że w nocy również przesłuchiwano w latach 70. i 80. I to, co powiedział sędzia trzeciej RP, orzekając w łańcuchu z koroną, było zwyczajnym kłamstwem, wobec czego było dla mnie rzeczą oczywistą dowiedzieć się, skąd on taką wiedzę wyniósł. Wiedzę, czy raczej pewien rodzaj propagandy. I w momencie, w którym stwierdziłem, że jego mama była wieloletnią funkcjonariuszką Służby Bezpieczeństwa, która zajmowała się inwigilacją. Ona pracowała w takiej strukturze, która się nazywała Biuro B, a Biuro B zajmowało się między innymi śledzeniem ludzi, inwigilacją. No to dla mnie stało się oczywiste, że on tą wiedzę musiał poniekąd wyssać za mlekiem matki. I wszędzie na świecie jest w ten sposób, że osoby, które stają się osobami publicznymi, interesuje się, kim byli ich przodkowie. No jeżeli Obamie przebadano chyba 8 czy 9 pokoleń wstecz do pokoleń niewolników sprowadzonych z Afryki, wiemy gdzie, skąd jego przodków sprowadzono, no to Dla mnie to oburzenie jest niejasne. No, nawet w Stanach Zjednoczonych, w cudzysłowie, lustruje się przeszłość dziennikarzy. No, Oprah Winfrey, jedna z najbardziej znanych dziennikarek amerykańskich, ją też zbadano do siódmego pokolenia. Problem polega tutaj na tym, że ci przedstawiciele tych mediów tak zwanych mainstreamowych, oni bardzo głośno krzyczą, dlatego że oni mają dokładnie ten sam problem, który ma sędzia Tuleya. Tomasz Lis nie widział żadnych przeciwwskazań, żeby zająć się przeszłością Rajmunda Kaczyńskiego, ojca Jarosława Kaczyńskiego, i nie uważał tego za obrzydliwe grzebanie w życiorysach, chociaż większość materiału, który opublikowano w Newsweeku, była oparta o anonimowe plotki, natomiast dostał wzmożenia moralnego, kiedy ja ujawniłem przeszłość rodziny Tulei. No, dla mnie jest to po prostu stosowanie co najmniej podwójnych standardów i tak zwanej moralności Kalego.